Cześć! Dziś pokażę Wam przepis na domowy krem budyniowy. Możecie go wykorzystać do przełożenia tortu, do różnych innych ciast, do babeczek. Jest naprawdę uniwersalny, a jego przygotowanie bardzo proste. Zapraszam do oglądania. Potrzebne składniki to pięćset mililitrów mleka, osiem łyżek cukru, trzy czubate łyżki mąki ziemniaczanej, dwa żółtka, jedno opakowanie cukru waniliowego i dwieście pięćdziesiąt gram masła. Do garnka wlewam trzysta mililitrów mleka, dodaję cukier i cukier waniliowy. Mieszam i zagotowuję to. Do innego pojemnika wlewam resztę mleka, czyli dwieście mililitrów. Dodaję dwa żółtka i trzy czubate łyżki mąki ziemniaczanej. I dokładnie mieszam. Gdy mleko z cukrami się zagotuje, zmniejszam ogień na najmniejszy i wlewam tę przygotowaną mieszankę. I teraz kilka minut gotuję. Dokładnie mieszamy do dna, aby budyń się nie przypalił. Na początku powstają takie grudki, ale jeśli będziemy intensywnie mieszać, pozbędziemy się ich. I proszę bardzo, mam taki gładki, bardzo gęsty budyń. Właśnie taki musi być. Gorący budyń przykrywamy folią spożywczą, tak aby ona dotykała wierzchu. Dzięki temu na budyniu nie zrobi się taka skórka. I odstawiamy go w chłodne miejsce, aby ostygnął. Gdy budyń jest już zupełnie zimny, zdejmuję folię i najpierw ucieram samo masło. dwieście pięćdziesiąt gram masła, wcześniej sobie pokroiłam je w kostkę, aby było łatwiej utrzeć. I właśnie to robię. Następnie do utartego masła będę dodawać po łyżce budyniu. I cały czas będziemy miksować.
I w ten oto sposób mamy gotową masę budyniową o smaku waniliowym.